Witam was, widzowie, po bardzo długiej przerwie, w sumie prawie rok, ponad rok, ja już sam nawet nie wiem. Dzisiaj się spotykamy kolejny raz wraz z naszym tutaj przybyszem Eriksonem. Erikson, gdzie ty jesteś? Zapraszamy. Witamy Eriksona.
Tyle lat minęło, aż posiwiałem.
Wszyscy posiwieli. No dobra, może ja nie posiwiałem. Ogólnie plan jest taki, widzowie. Prosty, zwięzły. Pamiętacie starą serię z Survivalu? No każdy chyba pamięta, każdy, który ogólnie oglądał wideo na tym kanale. Po prostu zaczynamy nowy sezon. Nowy sezon Minecraft WestIsland.
Myślałem, że to przez... Ojej!
Umrzesz? Ile masz... <laughs> Przepraszam. A tutaj patrzcie, jaki jest ładny widok na tych shaderach. O tutaj. Po prostu genialny. Tak ładnie, w tym miejscu. Pójdziemy tam do niego. Erikson, witam.
O, witam, witam, jest już z nami Uniwers.
Do wszystkich mieszkańców. Tsunami nadciąga. Prosimy jak najszybciej ewakuować się z miasta.
Ej, chłopaki, kto to?
Słuchajcie, lecimy na razie szukać miejsca, gdzie możemy się w ogóle wybudować, gdzie będzie nasz nowy świat.
Powiem tak, pragnę dodać, że ja sam nie będę nagrywał, tak? Ponieważ zbankrutowałem, mój kanał zbankrutował, dlatego będę tylko towarzyszem Universika na jego kanale czasami.
Powiedzmy, że ciekawa i po prostu ekscytująca.
Tak.
Wiele eksploracji. Na przykład tak jak teraz widzicie tą wielką dziurę z wodą. Nie wiem, co to do końca jest, nie wiem, tak, te nowe aktualizacje są coraz dziwniejsze. Ale fajnie to wygląda nawet. Ale tutaj się na pewno nie będziemy budować. Stary, szukamy miejsca. Możemy timelapsa puścić, a my będziemy szukać. To ty na...
Możemy tak zrobić.
Dobra.
<laughs>
Widzowie, to co właśnie teraz ujrzeliście, to właśnie była moja najszybsza <laughs> chyba śmierć ever.
Ktoś stracił skilla, widzowie, no i niestety tak to jest, jak ktoś próbuje się śpieszyć i być dobrym, a wychodzi jak wychodzi.
O co jest? Jakim prawem on tu przyszedł? Uciekamy. Gdzie jest Doknes? Gdzie jest Erikson?
Ja tu podróżuję, już mam trochę żelaza.
Ten co speedrunuje. Ty widziałeś taką lawę?
Nie, ja w ogóle wróciłem do punktu wyjścia.
Gdzie ty jesteś?
Kojarzysz taki... Na plaży byłem.
No to ja jestem w tym cave'ie.
Szukaj, aż znajdziesz.
Jestem w tym cave'ie już. No oczywiście.
Ten przy plaży?
Coś skilla straciłem trochę. Tak, tym przy plaży. Jezu, widzowie, mamy żelazo. No i zabrakło mi... Nie, nie, to jest jakiś dramat. Nie!
No, faktycznie nie masz tego skilla.
Dobra, szybko zbijemy tą owcę, te pająki tutaj naprawdę uprzykrzają życie. Odprowadźmy je stąd. Albo o, tą owcę zabijemy. Dobra, mamy to, trochę mięsa też. Szybko teraz drewno zniszczymy. No nie wierzę. Nie zniszczymy chyba tego drewna. Pobiegniemy do drugiego drzewa.
Wiedźmin ma kłopoty, proszę państwa, coś się dzieje, czy ja to przeżyję? <laughs> No kurczę, Wiedźmin by nie przeżył.
Oczywiście, że nie. Chyba nie przeżyję.
Oczywiście, że tak.
Szkoda trochę.
Ty mi życzysz śmierci?
No, bym cię szybciej znalazł wtedy.
Powiem ci tak. Właśnie pokazałeś, jakim jesteś człowiekiem, naprawdę. Kilkakrotnie razy w przeszłości zapowiadałem, że nagram na ciebie i na Mangana materiał, który ukazuje, jakimi <laughs> jesteście ludźmi.
<laughs>
No ale tak się składa, że zbankrutowałem i nie mam dalszych priorytetów na tworzenie kanału, który...
I bardzo dobrze. Nic nie wycieknie na mój temat. Pomyślę o tym.
Ej, znalazłem fajną miejscówkę.
O nie! Nie!
To jest taki kanion, co nie? To jest taki jakby, kurczę... No byś musiał to zobaczyć, ale podoba mi się.
Dobrze.
2 hours later.
Ale mam już tutaj wizję pewną.
Jaką?
Naprawdę fajną miejscówkę znalazłem i można by...
Pół HP. Nie!
Jezu, ty już piąty raz zginąłeś.
Nie denerwuj mnie nawet. Ja nawet drewna nie mam.
Co się z tobą dzieje?
Drewna nawet nie mam.
Powiem tak, ja bym proponował zrobić taki eksperyment, gdzie z odcinka na odcinek będziemy zobaczyć, jak bardzo się zmieniłeś pod względem skilla.
Patrz, patrz to. No.
Dobra, nie wiem, według mnie ta miejscówka jest dobra. Zaraz ci podeślę koordynaty.
Dobra, podeślij. Ja zaraz tam podejdę.
Ale są...
Ono nie zgadniesz, kogo znalazłem. Zombie villager taki sobie przyszedł.
Chciałem właśnie to powiedzieć.
Czemu on mnie tak zaatakował z daleka? To jest nie tak. Zadałem mu kryta i on zadawał mi też obrażenia z dalekiej odległości. A nie powinien tak robić. O! Erikson słodkich snów?
Tak, dlatego proponuję. Masz już łóżko w ogóle?
Tak!
Chociaż Wiedźmin zawsze jest czujny, nawet podczas snu.
Ten, co się do Wiedźmina porównuje cały czas. Widzicie, niektóre nawyki zostają w człowieku.
A kim według ciebie jest? Kim według ciebie?
Człowiekiem.
Nie.
Jesteś Wiedźminem?
Tak. Wspomniał, kim jest jego przyjaciel.
Pozapominałem. No. Jak to? Ja wiem do tej pory. Najlepszym graczem Minecraft, lepszym ode mnie. Proszę mnie zostawić.
Tak.
Niedobry koleżko. Oj, miecz z zombiaka już przepadł. Szybko zabieramy się stąd. Dobra, idziemy do Eriksona.
Dobra, właśnie powinniśmy się zbliżać już do tego oczka wodnego. Co Erikson mówił i chyba zaraz powinniśmy go widzieć. O, no i to jest to właśnie, co mówiłem wcześniej.
Na miejscówka, co?
Tak, właśnie widzę tam twojego kobla.
I ja jestem na samym dole w tej bazie.
Na samym dole. Tutaj jest dół i góra. Jak ci to jest wejście?
No musisz wejść do bazy i zobaczysz schody.
Yo! Dobra. Idę już. Idę do ciebie. Lawa nawet? Który to jest poziom?
No.
44. Po prostu lawa pulka taka zwykła. To już wiem, gdzie portal będziemy robić.
Kurde, chodź tu, stary. Mamy lava poola i cave'a od razu. I to takiego potężnego.
Co ty gadasz? Ale mineshafta na przykład? Czy po prostu cave'a?
Kurde, no zobacz, to trzeba zobaczyć.
Dobra, idę.
No tutaj.
Yo! Ja nawet nie wiem, czy to nie jest ten cave, co byliśmy. Tam właśnie.
Ale mobów jest... Oj, oj, oj.
Właśnie trochę... Ojej, można zrobić tutaj tarczę.
Ja mam tarczę.
Okej. Idź go atakuj.
Ale taktyka Universi.
Bardzo. Ja wiem, zawsze działa. Oj. Chodź tutaj. Dobra, zabijamy go szybko. No nie no, tylko nie zgiń.
Spokojna głowa.
O, i użyjemy teraz.
O nie, mały zombiak.
O nie, to ja uciekam może.
Ja się boję, że coś z góry na mnie koczy.
Na 100%.
Oj, oj, oj.
Patrz, jaka tam jaskinia jest dalej. Ona cały czas w dół idzie.
No. To dobrze.
Dobra, zostajemy tutaj chyba na najbliższe odcinki. Ja nawet nie wiem, czy nie na stałe. Zobaczymy.
Były creeper na górze. No ja bym został na stałe ogólnie.
Zostajemy, tak?
Podoba mi się ta miejscówka.
Dobra.
O cholera. Ja radzę stąd.
Uciekać.
Wypierdalaj.
Widzowie, moi drodzy, jak dotrwaliście do końca, zostawcie mi komentarz. Ogólnie dziękujemy, że zostaliście do końca, tak, że wspieracie naszą nową serię. Erikson się śmieje, bo ma bardzo wysokie poczucie humoru, bo postawił klocka z cobblestone'a. I nie rozwalajcie go ręką, tak jak pewne koleżanki.
Tak jest.
<laughs> Pozdrawiamy, tak.
Pozdrawiamy YouTube.
No i ogólnie, no widzimy się prawdopodobnie za tydzień, albo wcześniej, za pół tygodnia, nie wiem. Miłego wieczoru, miłego dnia, pozdrawiam i siema!